Dziś nasza mama z naszym tatą o wolnej Polsce rozmawiali. Mówili, że w zaborach była, że Polska znikła z mapy świata.
A przecież Polska zawsze była. To dziwne, co powiedział tata. Słuchałam, jak mówiła mama o drodze do niepodległości.
Teraz rozumiem to już sama. Polacy zawsze chcą wolności.
By niepodległa chcą Polacy, nasza ojczyzna zawsze była.
Wolność wymaga ciągłej pracy. Tak nasza mama dziś mówiła.
Najgorsze to są jakieś wojny.
Wojny, co tylko zło przynoszą.
Dobrze,
że dziś jest czas spokojny.
O
pokój w Polsce dzieci proszą.
Niepodległość. Co to, co to? Czy to słowa rzucone w błoto? Czy to krew przelana na marne? Czy to życie ciężkie i twarde? Niepodległość, moi kochani, to wolność zdobyta przed wieloma latami. To pradziadek walczył za kraj, by moje życie było jak raj. By mogła się uczyć i pracować, Polskę z innymi budować.
Niepodległość, trudne słowo. Może ono znaczy coś ważnego w naszym życiu. Kto mi wytłumaczy?
Kto mi wytłumaczy?
Tak, to słowo bardzo ważne. Jeśli słuchać umiesz, to na pewno już niedługo łatwo je zrozumiesz.
Łatwo je zrozumiesz. Uwięziony ptak nie śpiewa, a czy wiesz dlaczego?
Bo nie spotkasz nigdy w klatce ptaka szczęśliwego. Uwięziony ptak nie śpiewa, a czy wiesz dlaczego? Bo nie spotkasz nigdy w klatce ptaka szczęśliwego.
Czasem ktoś ci nie pozwoli cieszyć się swobodą i zamieszka bez pytania w twoim kraju z tobą. Potem bardzo się panoszy, rządzi i wymaga, wreszcie mówi, że tak lepiej, że tobie pomaga.
Uwięziony ptak nie śpiewa, a czy wiesz dlaczego? Bo nie spotkasz nigdy w klatce ptaka szczęśliwego.
Ja czytałem, że był czas taki, gdy cię, Polsko, na mapie nie było, to walczyli i starzy, i młodzi o wolności. To tylko się śniło. Potem Sybir, zesłanie, niewola, czarne suknie i czarne pierścienie. Rozpacz była, łzy były, ale było też wielkie marzenie, żeby łopot orła białego na sztandarach ich budził radośnie.
Przybyli ułani pod okienko, przybyli ułani pod okienko. Stukają, wołają, wpuść panienko, stukają, wołają, wpuść panienko. O Boże, a cóż to za wojacy? O Boże, a cóż to za wojacy? Otwieraj, nie bój się, to czwartacy, otwieraj, nie bój się, to czwartacy.
Przyszliśmy tu poić nasze konie, przyszliśmy tu poić nasze konie. Za nami piechoty pełne błonie, za nami piechoty pełne błonie. O Jezu, a dokąd Bóg prowadzi? O Jezu, a dokąd Bóg prowadzi? Warszawę odwiedzić byśmy radzi, Warszawę odwiedzić byśmy radzi.
My piechota, my ułani, szliśmy poprzez krew i znój, wierząc, że nas nie zostawisz, że pomoże dobry Bóg.
Nie ma nikt na świecie domu jak my mamy. Jest zielony w lecie, w zimie śnieżno-biały. Mamy dach z gałęzi, z miękkiego łóżko. Lampą jest tam księżyc ponad leśną dróżką. Idą, idą leśni, kompas mają z gwiazd. Nikt nie słyszy pieśni, tylko jeden las. Idą, idą leśni, drogę leśnym daj. Tam, gdzie my jesteśmy, tam jest wolny kraj. Górą chmurka płynie, ptak na niebie tańczy. Dołem przez gęstwinę idą partyzanci. Drapieżniki leśne, wilków złych wataha. Żandar wejść tu nie śmie i SS ma stracha. Idą, idą leśni, kompas mają z gwiazd. Nikt nie słyszy pieśni, tylko jeden las. Idą, idą leśni, drogę leśnym daj. Tam, gdzie my jesteśmy, tam jest wolny kraj.
Polska o wolność długo walczyła, groźnym zaborcom się sprzeciwiła. Do boju poszli starsi i młodzi, by w samo serce wroga ugodzić. Walczyli dzielnie, w trudzie i znoju, by znowu zaznać chwili spokoju. Po 123 latach niewoli, w krwawych ranach i bliznach, odrodziła się nasza umiłowana ojczyzna. Więc bądźmy dumni i kochajmy wszyscy piękny i wolny nasz kraj ojczysty.
Jesteśmy Polką i Polakiem, dziewczynką fajną i chłopakiem. Kochamy Polskę z całych sił. Chcemy, byś również kochał ją i ty, i ty. Ciuchcia na dworcu czeka, dziś wszystkie dzieci pojadą nią, by poznać kraj. Ciuchcia pomknie daleko i przygód wiele na pewno w drodze spotka nas. Jesteśmy Polką i Polakiem, dziewczynką fajną i chłopakiem. Kochamy Polskę z całych sił. Chcemy, byś również kochał ją i ty, i ty. Pierwsze jest Zakopane, miejsce wspaniałe, gdzie góry i górale są. Kraków to miasto stare, w nim piękny Wawel, obok Wawelu mieszka smok. Jesteśmy Polką i Polakiem, dziewczynką fajną i chłopakiem. Kochamy Polskę z całych sił. Chcemy, byś również kochał ją i ty, i ty. Teraz to już Warszawa, to ważna sprawa, bo tu stolica Polski jest. Wisła, Pałac Kultury, Królewski Zamek i wiele innych pięknych miejsc. Jesteśmy Polką i Polakiem, dziewczynką fajną i chłopakiem. Kochamy Polskę z całych sił. Chcemy, byś również kochał ją i ty, i ty. Toruń z daleka pachnie, to słodki zapach pierników kusi mocno nas. Podróż skończymy w Gdańsku, skąd szarym morzem można wyruszyć dalej w świat. Jesteśmy Polką i Polakiem, dziewczynką fajną i chłopakiem. Kochamy Polskę z całych sił. Chcemy, byś również kochał ją i ty, i ty. Jesteśmy Polką i Polakiem, dziewczynką fajną i chłopakiem. Kochamy Polskę z całych sił. Chcemy, byś również kochał ją i ty, i ty. Jesteśmy Polką i Polakiem,
Dziewczynką fajną i chłopakiem, kochamy Polskę z całych sił. Chcemy, byś również kochał ją i ty, i ty.
Rozpięta między mediami, bombardowana newsami, pamiętam, doceniam, dziękuję za niepodległą mój kraj.
Jesteś dla mnie swobodą, zdrowiem, szczęściem i moją rodziną, przyjaznym spojrzeniem z zachodu, południa, północy i wschodu. Jesteś dla mnie kościołem, cerkwią, synagogą i meczetem, bo jesteś dla mnie wspaniała, więc musisz być jedna dla wszystkich.
38 milionów ojczyzn w 38 milionach serc. I każda własna, i każda inna. Jedna poważna, druga dziecinna. Jedna zamknięta w dawnych wspomnieniach, druga z młodzieńczym buntem się zmienia. 38 milionów ojczyzn w 38 milionach serc. Tamta w Maryjnej złotej koronie i z Synem Bożym na polskim tronie. Ta w zgodzie ponadgranicznej różna, tamta wrośnięta, ta znów podróżna. 38 milionów ojczyzn w 38 milionach serc. 38 milionów tonów utkanych w czerwień, utkanych w biel. 38 milionów celów, krwią, mową spięte w podobny cel. I skąd ta siła, i skąd ta walka, i skąd ta wolność przez te 100 lat? Z 38 milionów zalet, z 38 milionów wad, z 38 milionów różnic, z 38 milionów zdań. Ten nasz jedyny, wspólny kraj.
Gdzie w niebie lśni gwiazda, gdzie ptaki żyją w gniazdach, gdzie słońce zachodzi i wschodzi, gdzie kwiaty na łące, gdzie sady kwitnące, samotna ławeczka w ogrodzie. Tu wszędzie jest moja ojczyzna, tu każdy kwiat do niej się przyzna. Źdźbło trawy najmniejsze podszepnie mi wiersze. Tu wszędzie jest moja ojczyzna, tu każdy kwiat do niej się przyzna. Źdźbło Trawy najmniejsze potrzebnie mi wiersze. Tu wszędzie jest moja ojczyzna. Gdzie Wisła z księżycem, w Bałtyku kotwice, gdzie wieża i dzwon Zygmuntowski, gdzie kamień murawa, gdzie rośnie Warszawa, gdzie miłość i radość i troski. Tu wszędzie jest moja ojczyzna, tu każdy kwiat do niej się przyzna. Źdźbło trawy najmniejsze potrzebnie mi wiersze. Tu wszędzie jest moja ojczyzna, tu każdy kwiat do niej się przyzna. Źdźbło trawy najmniejsze potrzebnie mi wiersze. Tu wszędzie jest moja ojczyzna. Tu wszędzie jest moja ojczyzna. Tu każdy kwiat do niej się przyzna. Źdźbło trawy najmniejsze potrzebnie mi wiersze. Tu wszędzie jest moja ojczyzna. Tu każdy kwiat do niej się przyzna. Źdźbło trawy najmniejsze potrzebnie mi wiersze. Tu wszędzie jest moja ojczyzna.